Z tej strony Damian. Oj, coś się tutaj zadziało. Widzowie, dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta, tylko że dzisiaj będziemy kucharzami. Bo słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić ciasto. Więc miłego oglądania. No więc tak, żeby przygotować ciasto, potrzebujemy takich oto składników. Trzy kartony mleka, jajko, cukier, drugi cukier i trzy pszenice. Więc słuchajcie, teraz to sobie weźmiemy. Git. Coś tu się zepsuło. Ym, chciałem tak wziąć, dobrze, dobra. Tyle potrzebuję składników, dziewięć. Teraz odpalamy crafting i to wszystko mieszamy. Mleko, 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 cukier, cukier, jajco, pszenica, pszenica, pszenica! Mamy torcik. Już mogliśmy równie dobrze to kliknąć. Dobra, nieważne. Mamy trzy wiadra i ciasto. Dobra, schowajmy te trzy wiadra, bo na razie tam nie są potrzebne. Reksiu, chcesz spróbować ciasta? Aha, rozumiem, że nie lubisz. No spróbuj. No co zrobiłeś z moim ciastem? Teraz jest z ziemi. Dobra, nieważne, Reksiu. Ciasto połóżmy tutaj. I jak będziemy głodni, będziemy mieli bardzo duże źródło jedzenia. Więc to na tyle, jeśli chodzi o bycie kucharzem, a teraz wracamy do normalnej gry. Sprawdźmy, czy jest pszenica. Jest pszenica. Dobra. Kto mi tutaj... I tutaj. Kto to zrobił? Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra. Odłóżmy nasiona i zróbmy chleb. Chociaż chleb jak na razie nie będzie nam potrzebny, jak mamy takie pyszne ciasto. Nie chcę go na razie jeść, nie chcę, nie ma opcji. Chleb, mamy chleb. Włóżmy go do skrzyni. Mamy tutaj trochę jedzenia, ale ciasto nam da najwięcej jedzenia. Słuchajcie, no takie piękne ciasto, no super nam wyszło, nie? Ja jestem, słuchajcie, najlepszym kucharzem. Ja robię najlepsze rzeczy. Na przykład takie właśnie ciasta. Uwaga, przeskoczymy. Juuu, dobra, nieważne. Dobra, zadzwonimy do dzwona. <laughs> Oni tak biegają teraz. W sumie to jest tylko jeden. Gdzie oni się podzieli? Mam już ciasto. Więc, um, no... O, kiteł. Już będziemy mieli kitłę. Kitełka takiego. No, może nie, nie, nie. Ja mam psa sam, więc... Nawet pewnie widzieliście niektóre filmy, gdzie był mój pies. Short, shortsy są z moim piesłem. Nazywa się Major. Słodziutki jest.
Um, dobra, zejdźmy, zejdźmy. Tutaj mamy piękną farmę. Kompostownik. Mhm. A co to w ogóle jest? Ziemniaki! Jeden trujący ziemniak. Dobra, zbierzmy. No, dziwne, że za pierwszym razem nam dropnęło trującego. Aha, już dwa. O, pszczoła. Ciekawe, coś stanie, jakim walnie. <laughs> Nie, no nie, nie będę jej walił. Albo może. Nie lubię pszczół, bo kiedyś mnie ukąsiła taka pszczoła. Ale dobra, walniemy ją. No i co? O nie, wypadł! Wypadł mi stąd. Ci dam tę pszczołu walona. Ci dam. A może cię walnę jeszcze raz? Ci dam. To, że mi walnęłaś, to ja ciebie jeszcze raz walnę. Haha. Dobra, nieważne. Zjedzmy sobie ziemniaka. Co? Dobra, git. Trochę nam daje głodu. Bo mamy ziemniaków. Nam starczy na tyle, że... Wow. Jakbyśmy je jeszcze upiekli, to by było jeszcze więcej. Trujących się da zasadzić? Nie da się. Masz trującym ziemniakiem. O nie! No, znowu! Nie! Idź stąd, pszczoło ty walona. Ty. Dobra, idziemy spać, bo... A przez noc może nam się ziemniory upieką. Dobry pomysł. Nie, trujący ziemniak nawet smaczny. Myślałem, że będzie mi biło. A jednak nie. Dobra. Idziemy robić pieczone ziemniaki. Przy okazji jesteśmy głodni. Więc ciasto zjedzone. Co? Dobra, myślałem, że my się tym nie najedliśmy, nie? sześćdziesiąt ziemniaków. Okej. Pali się. Czemu jesteśmy dalej tacy głodni? Co jest? No co z tym jest? Już całe ciasto prawie wżeramy. Nie będę całego ciasta. Już pół zjedliśmy, no. Nie no, może nie pół. No co z tym jest? Czemu tak szybko mi ten głód ucieka?
Może to przez tego trującego ziemniaka? Nawet nie wiem. Dobra. Ile się ziemniorków upiekło? Trzy już! Pieczone ziemniorki, dobra. To się piecze. Przy okazji mam coś jeszcze do przepalenia? Nie. Siema Reksio, jak tam życie? Nie można. Dobra, idziemy spać. O, dobra. Wstaliśmy, jak się spało, Reksiu? Okej. Dobra. Jak ziemniaczki? No trochę się ich upiekło. Ale tylko tyle, bo już nie mamy paliwa więcej. Dobra, upieczmy tyle, ile będzie się dało, bo... Nie, damy radę! Jednego przepalimy. Dwa wejdą. Dwa, dadzą radę. Nie, dawaj, piecz się. Zanim ten ogień gaśnie. Jest! Upiekło nam, dobra. No jeszcze jeden, dobra. Jest, dobra. Upiekło tyle, ile się dało, więc spoko. Ja nie narzekam, dobra. Ziemniaki i to. Dobra, git. Fajna zbroja, nie Reksiu? Dobra. Schodzimy na dół. Zamykamy. Patrzcie, jaki mamy piękny dom. Mi się podoba. Dobra. Idziemy na dwór. Nie no, znowu szkielet jakiś. Nie no, idź stąd. Patrzcie. O nie, nie. Nie, się tutaj muszę ustawić. O kurde. On ma mózg jakiś w ogóle. A, pal się, płoń. Pal się, śmieciu. Ty, ja ci dam. No ja zaraz ginę przez niego. Przez takiego Grześka. Idź stąd. Ej, a może to będzie nasz ten? Zwierzaczek. Grzesiu go nazwiemy. Albo nasz kolega. Kolega to będzie nasz. Mam pomysł, to będzie nasz kolega. O nie, topimy się, topimy się. To będzie nasz koleżka. Dobra. Trzeba wziąć name taga. No nie! Nie mam name tag. Dobra, zabijemy go i tyle. Co ja w ogóle gadałem? Jaki kolega? Przecież to skeleton. On nam niepotrzebny. Dankę, dankę, dobra.
Znaczy to tu, to tu, to tu, to tu, to tu. I maj miecz. No, co jest? <laughs> Co się zrobiło? W ogóle już tak jak kiedyś się lagowało, to teraz się nie laguje. Nie? Dobra, weźmy tą siekierę już. Skąd ją mam w ogóle? Nawet nie wiem. Cyk. Weźmy jakąś fajną pozę. Hmm, nie ma żadnej ciekawszej. O, <laughs> dobra, mamy fajną pozę. Znaczy, no, wygląda fajnie, nie? Dobra. Zjedzmy sobie przy okazji tego mięska. Git. No, idziemy do naszego Freda. Albo Grześka. Nie wiem, jak go nazwać. To jeszcze już w sumie nie będzie istotne, bo zaraz go zabiję. <laughs> Wieśniaka uderzę. Nie, bo jeszcze stracimy ostatniego wieśniaka naszego. <laughs> Oberwij, nara. Masz łuk? Nie, i tak nie masz pewnie. Dobra. Tylko nie musieliśmy tą siekierą trzaskać. O, owca. Ją, bom. <laughs> Wiecie? Tak spróbujemy, tak wiecie. Tak wiecie, tak z podskoku. O, to było piękne uderzenie. Dobra. Dobra, zjedzmy sobie tą baraninkę. O, kolejny. Jup. Nara, owiecznica. A ten dirt tutaj dalej jest, no niestety. Dobra. Chowamy tutaj strzały. Tutaj mamy bardzo dużo strzał. Kości tu, wełna chyba była na górze, mięso tu. Weźmy sobie przy okazji te ziemniory. Dobra. Wełna tu było, była. Dobra. Dobra. Teraz odkładamy na niego moją piękną zbroję. Tego armor standa. Dobra. Jezu, to tarcza zasłania w ogóle. To wygląda. Nie no, zmieńmy na, mu na jakąś normalną pozę. Dobra, taka może być. O, taka prosta. Git. Odłóżmy pieczone ziemniórki. I to tyle. Na dzisiaj to tyle. Mieliśmy załatać to okno. Dobra, nie, nie, szybko pójdę jeszcze załatać to okno i ten, i, i wrócę. Pyk. Mamy to! Jest. Dobra. Ziemniorę przy okazji. Dobra. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Ja się z wami żegnam. Reksiu, to też się pożegnaj. Reksiu! Ja się z wami żegnam. Cześć!